To jest 10 zł. I teraz pytanie, czy w 2021 roku za tą dyszkę będziemy w stanie najeść się w sieciowym fast foodzie, jakim jest KFC? W poprzedniej produkcji zaprosiłem Was do Burger Kinga, gdzie sprawdzaliśmy, czy za tą dyszkę możemy najeść i napić się przyzwoicie. I jak najbardziej tutaj było pozytywne zaskoczenie. Jak będzie w przypadku Kentucky Fried Chicken, tego dowiecie się w tym materiale. Jeżeli nas jeszcze nie subskrybujesz, szybka subskrypcja, dzwoneczek i koniecznie wyślij ten film do swojego znajomego, pokaż mu, czy w 2021 roku rzeczywiście za tą dychę najemy się i napijemy w Kentucky Fried Chicken. A ja już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was na niesamowitą przejażdżkę. No i moi drodzy, dofrunęliśmy niczym nietoperze z pewnej chińskiej miejscowości na bazar i za chwilę składamy nasze potężne zamówienie. Czy najemy się za 10 zł? Tego się przekonamy, za chwilę się przekonamy, ale suchar najpierw będzie jeszcze, to czekajcie. Dzień dobry. Ja jestem takim, wie pani, skromnym studentem i chciałbym się najeść za 10 zł. Czy coś tam dobrego macie tak do dychy?
Za dyszkę to kubełek dla jednej osoby z polędwicami albo Bismarck.
To może... Dobra, to wie pani co, jak robimy? Ja poproszę tak, ten kubełek dla jednej osoby.
Tak?
I jeszcze to będzie na jedno zamówienie. I jeszcze jakieś, wie pani, z kuponów zrobimy coś. I wie pani co? Jeszcze takiego suchara przygotowałem. Co robi 9 zł w portfelu? Ledwo dycha, proszę panią, lecę. Dziękuję. Dziękuję uprzejmie, miłego dnia życzę.
A nie chcieliście do picia?
Nie no. Co? Będzie? Za darmo? Jezus Maria, za darmo to biorę, dzięki! Miłego dnia! Dzięki. No kurde, no. A takie Pepsi to ja bym przytulił. No moi drodzy, czas na unboxing toreb. Słuchajcie, zobaczymy, czy najemy się za 10 zł. Sprawdzimy to, zweryfikujemy za chwilę, co tutaj dostaliśmy. Moi drodzy, czas na najważniejszą część naszego odcinka, czyli unboxing naszego zamówienia. Przed nami trzy potężne paragony, każdy nie przekracza 10 zł, tak więc spełniamy standardy, nie przekraczając dyszki. I tutaj chciałem podziękować za gratisową Pepsi. Ja to jednak mam ten urok osobisty, umiem świecić oczami. I tutaj akurat Pepsi, ale tego Pepsi nie będziemy oczywiście tutaj wliczali w skład naszego zamówienia. Pierwsze z nich, słuchajcie, tajemnicza torba już przed wami, a w środku, uwaga, w środku potężny, Ale mały, znaczy duży longer. Longer, czyli kanapka, słuchajcie, za nieduże pieniążki, składająca się z podstawowych składników, czyli sałaty. No i oczywiście mamy tutaj bułeczkę, mamy miąsko w środku, całość oblana takim keczupikiem. Bardzo często zdarza się również, że w niektórych lokalach KFC te longery nie spełniają jakichś takich standardów. Tutaj jak najbardziej, zobaczcie, przyjrzyjcie się, jak powinien wyglądać prawidłowo zrobiony longer. Coś pięknego, ale idziemy jeszcze dalej, moi drodzy, za 10 zł. Otrzymujemy kolejnego longera, czyli już, słuchajcie, mamy dwa potężne longery. Już mamy, słuchajcie, dwóch takich zawodników, dwie takie zapychające buły i do tego jeszcze mamy taki dip czosnkowy. Gdyby wam za mało było troszeczkę sosiku, to ten dip potrafi uratować, sprawić, że te bułeczki będą bardziej gładko przechodziły przez nasze tutaj podniebienie i dalej przez gardło do przełyku. Słuchajcie, moi drodzy, ja wam powiem tak, ciekawy zestawik, ciekawy. Można tutaj rzeczywiście zjeść dwie kanapki, dip, no i jeszcze zostaje, ponieważ wydaliśmy na ten zestaw 9 zł i 50 groszy. Jeszcze 50 groszy zostało na gumę kulkę. Znaczy, nie wiem, czy takie gumy jeszcze sprzedają, ale no powiedzmy zostało jeszcze na tak zwaną gumę kulkę. Longery longerami, ale czas na kolejne zamówienie, czas na kolejny paragon. I tutaj pozycja raczej chyba wszystkim dobrze znana. 9,95, kubełek dla jednej osoby. Jak on będzie wyglądał? Jak się będzie prezentował kubełek z bajcami? Słuchajcie, 150 gramów bajców w środku fryteczki. Potężna, ale mała porcja KFC tu nam zaserwowało. Dodatkowo ketchup do tych frytek i co najważniejsze bajciki. Duża porcja, moi drodzy widzowie, zobaczcie. Jest naprawdę fajna porcja, 150 gramów ładnych bajców. Oczywiście różne się trafiają. Widziałem i kubełki, gdzie jest tych bajców troszeczkę mniej. Widziałem również, że te bajcy są niektóre mniejsze, ale jest to specyfika w związku z tym, że jest to wyrób robiony ręcznie. Każdy bajc jest inny. To nie jest maszynowy bajc. One nie wyglądają identycznie, nie są uformowane na maszynie. Słuchajcie, czy taki kubełek jest cię w stanie nasycić? Daj koniecznie znać w komentarzu. Ja uważam, że taki kubełek jest raczej na taki mniejszy głód, acz słuchajcie, kiedy ma się tylko dychę i chce się skorzystać z usług sieciowego fast fooda, myślę, że raczej będzie to spoko.
Pozostałe kubełki niestety są już droższe niż 10 zł. To jest już ostatnia ostoja, ostatni kubełek, który kosztuje 10 zł. Spieszmy się kochać tanie kubełki. Tak szybko zmieniają swoje ceny. Jednak ten dzisiaj był ok. A my lecimy do kolejnej rzeczy i sprawdzimy, co za 10 zł tym razem dostaliśmy. Trzecia propozycja, tym razem ostatnia. Ciekawa, z kuponu. Twister plus frytki. Tak to, moi drodzy, wygląda. Uwaga, kolejna torebka, a w środku... No właśnie, co w środku tej torebki jest? Osobna torebka do frytek, wow, potężna, ale mała porcja. No i oczywiście tutaj, słuchajcie, piękno, piękno w środku, uwaga, wow, ładny, duży, dorodny, słuchajcie, takie twisterki to ja rozumiem. Naprawdę się tutaj bardzo fajnie postarali i wy na tym filmie zobaczcie, możecie zobaczyć, jak powinien wyglądać dobrze zrobiony twister. To jest poprawnie zrobiony twister, to jest duży twister, to jest fajny twister i powiem ci, że twisterek naprawdę bardzo, bardzo fajny, ja lubię. On jest w środku wypełniony sałatą, pomidorem, słuchajcie, taki sosik majonezowy, miąsko, stripsy. Ojeny, słuchajcie, spróbujmy i te fryteczki, ten keczupik, ale najpierw nasz twister, uwaga, moi drodzy, proszę was. Dzisiaj, słuchajcie, z tych trzech zamówień, które otrzymałem, jestem raczej zadowolony. Słuchajcie, KFC po Burger Kingu to jest miejsce, gdzie można cały czas za dychę coś wyrwać. Jasne, to nie są olbrzymie porcje. Powiedzmy sobie szczerze, to nie są porcje giganty. To są porcje dla przeciętnego zjadacza chleba, takiego jak ja, takiego jak ty, który, słuchaj, chce wpaść na tani posiłek, na przykład ze swoją dziewczyną, nie masz kasy na drogą knajpę, możecie wydać 20 zł i na przykład coś zjeść. Powiem ci, mój drogi widzu, że coraz ciężej za 10 zł jest najeść się w sieciowym fast foodzie. Jednak ja pokazuję na tych filmach, że nie ma rzeczy niemożliwych. W 2021 roku przyjrzyj się na poprzednim filmie w Burger Kingu i napiłem się i najadłem. Tutaj w KFC brakowało mi tego picia, tej dolewki w tej cenie dyszki, ale mimo wszystko powiem ci, że nadal za dychę można coś jeszcze kupić. Nie ma jakichś większych trudności, kiedy są kupony, żeby skorzystać z oferty za dyszkę. Ja uważam, jest dobrze, jest przyzwoicie, ale też chcę poznać wasze zdanie. Słuchajcie, czy za 10 zł waszym zdaniem w KFC nadal można się najeść, czy raczej jest to jednorazowa przekąska? Chcę poznać waszą opinię. Wy decydujecie, czy może lepiej w Burger Kingu na przykład skorzystać z jakiegoś kuponu Królestwo za piątkę, na przykład w aplikacji tam, czy tutaj z kuponów w KFC. Ja myślę, że to jest Dobry przykład, że nadal za dyszkę możemy się najeść. I ja jestem dzisiaj, moi drodzy, zadowolony. Jest ok, acz fajerwerków nie było, bo mówmy sobie, jak jest, moi drodzy, fajerwerków za dychę w 2021 roku ciężko po prostu je uzyskać. A teraz zapraszam serdecznie. Nasza grupa Bojownicy Krychy. Zapraszamy tam wszystkich, słuchajcie, to jest miejsce dla was. Dzielicie się tym, co sobie kupiliście w sieciowym fast foodzie, w lokalnej knajpie, gdzie polecacie, żebym przyjechał, hashtag na przykład kebab, czy burger, czy nazwa lokalu i miejscowość, będzie fajnie. No i oczywiście mój Instagram mrkryha, zapraszamy serdecznie. A ja teraz już się z wami żegnam. I następna, moi drodzy, chyba najtrudniejsza część naszej podróży. Jedziemy do McDonalda. Sprawdzimy, ile tam 10 zł jest warte, bo ja myślę, że chyba będzie tam najciężej. A teraz trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was i do następnej produkcji. No i tyle, pa! Ekran końcowy. I co, Krycha? I już cyk, materiał sponsorowany, nie? Zoba, Pepsi dostał, dali mu lepsze, ładniejsze kanapki. No, a jak ja przychodzę, to mi nic nie dają za darmo. No widzisz, mordeczko, ani nie był materiał sponsorowany, ani nie było nic lepsze, po prostu, słuchajcie, umiem świecić oczami, no do mnie darmowe to ja przyciągam, słuchajcie, jak taka skromna cebula mała. No i pa, jeszcze lustrzankę, tu nowa jakość jest, zobacz, patrz jak się dorobił na tych fast foodach. Też zacznę nagrywać, tak więc nagrywaj, mordeczko. Fast foody są między innymi po to, aby je pokazywać. Nie są czymś zakazanym, jasne, nie są też najlepsze na świecie, ale, moi drodzy widzowie, nie jeden fast food potrafi uratować człowiekowi życie, kiedy jest głodny. Nad moją głową przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje. Zapraszamy do naszego świata. Jest fajnie, jest przyjemnie, jest żartobliwie, słuchajcie, i tak z dystansem, bo po tym świecie, słuchajcie, po co się spinać i robić sobie pod górkę? Lepiej mieć miłość w serduchu do drugiego człowieka i jest od razu lżej. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam jeszcze raz, do następnego.